Marcin dostał za nogi faktycznie wygraną, a ja za biust. No to czyli mm, w związku z tym, że tak łatwo się przechodzi <laughs> przez życie, to chyba pójdę na powiększenie moich. <laughs> To może więcej będzie mi tak jakoś łatwiej przychodzić, bo, bo dzięki temu biustowi to i trema mniejsza. Bo tak musiałam unieść ten biust, że zapomniałam o tremie w windzie kompletnie. Tylko się biust liczył. Nie no, postać była tak już yy, yy, no bardzo trudna. Ja teraz seplenię, bardzo mi się łatwiej śpiewa z tymi zębami. E, wszystko było trudne. Po pierwsze, jestem ugotowana w tym kostiumie, naprawdę ugotowana. Tam jest y, y, po prostu płynę. E, to jedno. Drugie, żeby ten głos taki był tej murzyński, który jest po prostu z, z dołu, no z ziemi, po prostu z trzewi. Więc y, to musiałam Agnieszce obiecać Hekiert, że to będzie. E, walka z ogromnym wachlarzem. Dzisiaj dostałam nowy wachlarz. E, piękniejszy, ładnie, ładnie się prezentował, ale był gorszy do opanowania, bo jest po prostu tak ogromny, mnie te pióra zaskoczyły. E, no i trzeba było być taką no, mocną k-, dyrektorką więzienia. No. Nie, nie mogłam poda-, poda-, pokazać po sobie, że mam tremę, czy, czy, czy że nie wiem, że, że ten ruch mnie dużo kosztował, żeby ten, ten taki seksapil wydobyć. Ale, ale lubię takie postaci bardzo. No i to w końcu mój taki ukochany musical. To, to, e, tak w końcu się poczułam jak u siebie trochę.